Się już kameruje? Tak? A, e, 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 Puszek tak ogólnie to raczej spokojny kot jest, ale Boże, czasem to tak patrzy na mnie, jakby miał ogłosić stan wojenny. No ja, ja, ja nie powiem, ale za komuny to lepiej było tak ogólnie, nie?
Czy to dlatego, że zaatakowałem Polskę, nie mam co jeść? Ja chcę tylko kawałek. Kawałek Polski! Kawałek świata! Trochę jedzenia!
Puszek, znowu, znowu wszystko zjadłeś. No ale nie kręć się pod nogami. Ach, ja się już nie chcę. No co żeś taki niecierpliwy. O, panie.
Raus! Naja, das ist gut. Das ist richtig.
Czasem mam wrażenie, że Puszek to taki mały dyktator. Mały Mao. <laughs> Ale za każdym razem, gdy przesuwa miskę, to nie jest przypadek.
Ja nie przesuwam miski. Ja reformuję system karmienia.
No cóż, cza- czasem to lepiej po prostu nie, nie pytać, dać mu jeść i cieszyć się spokojem.
Pokój tak, ale tylko na moich warunkach.
No, no, nie wiem, może ja przesadzam, ale raz jak wstałam w nocy, to siedział przed lustrem i, i patrzył na swoje odbicie. Trochę jakby się poznawał. Że już nie musisz uciekać.
Poprzednim razem mi się nie udało, ale teraz mam dziewięć żyć. Rzesza mnie potrzebuje! Najpierw moja czystość, a potem czystość rasowa.
Halo?
Dzień dobry. Czy, czy wierzy pani w karmę?
Co? Jaka karma? Ja się nie dam znowu naciągnąć!
I to już wszystko w dzisiejszym odcinku Prawdziwego Poznania. Reportaż przygotowała dla Państwa Elżbieta Katakarska.
Subskrybujcie! Ja i Puszek widzimy wszystko.